Aloha bracia i siostry, witam, witam po ostatnim filmie o przytulaniu się do drzew. Informacje o tym, jaka to jest pozytywna, lecznicza energia, można znaleźć nawet w lesie. O, proszę bardzo, tablica znajdująca się w lesie, a w tle przepiękny śpiew ptaków. I naprawdę fajnie tutaj, kto chce, to może sobie zrobić stop klatkę. Tutaj nawet widzimy, że lecznicza siła drzew to aby po prostu mieć kontakt z drzewem dwadzieścia trzydzieści minut. Właśnie to, o co mówiłem, że ja właśnie zazwyczaj tutaj się przytulałem do drzewa na sekundę, dwie i dopiero od niedawna odkryłem po prostu całą magię tego, jak, że po prostu jak jest wspaniały dłuższy kontakt z drzewem i tutaj właśnie nawet jest napisane dwadzieścia trzydzieści minut, tutaj odkryte części ciała, właśnie nie że bluzka, i to jest mega wspaniałe. Oczywiście tutaj też jest coś napisane, że są złe gatunki drzew. Yy, co odnośnie tego, to nie wiem, nie mam pojęcia, ale tutaj drzewoterapia, tak to jest nazwane na tej tablicy. O. <laughs> I to jest tutaj po prostu magia. O. Brzoza, buk, dąb, jodła. <clears throat> To taki po prostu szy-, szy-, szybki filmik, że o tym, jak ważny jest, jak cenny kontakt z przyrodą. Informują nas nawet po prostu w lasach, nadleśnictwo. <laughs> I cóż, pozdrawiam serdecznie, polecam jak najbardziej, jak najbardziej kontakt z przyrodą. I właśnie te bose, bose stopy, odkryte ciała, to jest właśnie to, to jest naturalny ekosystem człowieka. Pozdrawiam z miłością, Sokrates.